Wchodzimy. Proszę bardzo. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry, łobuzy. Czekajcie, muszę sobie lampę wyłączyć. Cześć, Gołdzia. Cześć, Białeczko. No i proszę. Dowody zbrodni, proszę bardzo. Raz. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Tu jest jeszcze całkiem przyzwoicie. Ale, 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 proszę. 3, 2, 1, go. Proszę bardzo. Raz. Czysta prana kanapa niedawno. Posłanko. Całe zasrane, zażygane. Kulka, kto to zrobił, pytam się.